Siemanko widzowie, już w trzecim odcinku z naszej nowej serii. Dzisiaj ze mną jest Kiwka. Przywitaj się, no.
Witam.
Jak pamiętacie w poprzednim odcinku, naszym celem następnym jest wyprawa do kopalni.
Witam bardzo.
No i ten cel dzisiaj mamy w planie zrealizować, tak?
Tak, bo mam mało żelaza i ogólnie musimy sobie itemy ogarnąć. No, więc myślę, że możemy się już powoli zbierać.
Dobra, to myślę, że można tylko, kurde, jakieś te kilofy by się przydało zrobić, a tu jest mało tego. Tego. Te patyki wezmę.
Kamienia.
Albo możemy jeszcze zrobić inaczej, Marcelek. Ty pójdziesz do kopalni.
Jak?
Ty pójdziesz do kopalni, a ja tu zostanę, poprzepalam te jedzonka. Na przykład dorobię jeszcze parę tych piecyków. Drewna naścinam dużo, na jakieś domy albo coś. I tak byśmy zrobili. Co ty na to?
A i tak jeszcze muszę iść ściąć drewno. No spoko, okej, może tak być.
No to dobra, to jak coś, to ty się tam przygotowywuj do tej O! O. Już serwer ścięło XD. Dobra, to ja idę po jakieś drewno. I po zwierzątka jakieś. O, jajco. Kurde, co to tak laguje ten serwer? O, lipka.
Ku?
To jest zły znak, że tak laguje.
Dam radę. Jakoś.
Stary, ja nie mogę itemka podnieść. I chyba nas zaraz wywali, coś tak czuję.
Aż tak?
No. Nie mogę podnieść, nawet człowieku. Jak czas na krowę, to się nic nie dzieje. Tylko teraz pytanie, czy to z serwerem coś, czy z moim internetem?
Nie wiem, u mnie wszystko jest w porządku, nie? Więc chyba coś z twoim internetem.
A u mnie nie. Dobra, widzowie, wróciliśmy po przerwie technicznej. Już chyba wszystko działa. Ej, kurczak jest! Ha. To tak. To ty idź do kopalni, a po drewno i jedzonko.
Dobra. No ja już jestem gotowy, nie? Więc już idę.
No to idź. Jak coś, to jak znajdziesz jakieś fajne wyjście do kopalni, to możesz je oznaczyć na tej swojej mapce, a potem ja sobie oznaczę.
No dobra.
Tak, żeby było. Tylko jeszcze bym sobie... O, jest, dobra. I uwaga, pół. Dobra.
A to myślisz, kurde, żeby dom zacząć budować kiedy? Tak mniej więcej.
Kopalni, tylko nie wiem, no co z tym domem, nie? My chcemy mieć razem ten dom, czy na przykład osobno?
Wiesz co, no na razie można by było zrobić taki jakiś mały wspólny, nie? Albo nie wiem, no w sumie można od razu jakieś dwa osobne zrobić i je połączyć tym korytarzem takim.
No ja bym tak osobiście zrobił, nie?
No ja też chyba.
No i dobra.
Ale trzeba też sobie będzie zrobić te... Postaraj się złoto znaleźć, dobra? Żeby tak było chociaż na dwie sztabki złota, żeby było.
A, mówisz o plecakach.
Tak, tak.
Dobra, no postaram się.
Masz zadanie bojowe. Dostałeś. Dostałeś zadanie bojowe i musisz je teraz spełnić, młodziutki, no.
Jak na razie to próbuję znaleźć jakiegokolwiek cave'a, nie?
No to wbrew pozorom też nie jest proste zadanie.
No.
Ale dobrze, bo tu mamy, chłopie, obok ogromny las.
Kurde, nie chcę się wkopywać w górze. No, dużo drewna.
Tu mam... Co to za drzewo, ty? Kurde. Dobra, to tam weź poinformuj, jak wejdziesz do kopalni. Dobra, kopiemy drewienko. Już mam ponad stack, jak coś.
Jak się tego waypointa robiło?
Wchodzisz sobie w MK na mapie i tam klikasz prawym przyciskiem myszy gdzieś i tam dajesz ten add waypoint chyba. Czy coś w tym stylu. Czy tam dodaj waypoint. Dobra, ja już wracam, tam się kieruję powoli. Już się kurde noc robi.
Dobra.
Cholipcia.
Wracamy, widzowie, wracamy. Ty, to w sumie może bym już zaczął w tym odcinku robić jakiś domek prowizoryczny swój.
No, bo nie wiem, czy ty już masz jakiś plan, jak to może wyglądać, ale ja już wiem, jak mój domek będzie wyglądał.
No ja jeszcze planu nie mam, ale właśnie sobie w sumie zdałem sprawę, że następny cel zrobiliśmy, wyprawa do kopalni, bo ty już tam poszedłeś.
Więc no.
Więc następnym celem, widzowie, jest, uwaga, zbudowanie domu.
No.
A to już mogę zrobić w tym odcinku w sumie, więc chyba bym tak zrobił. Chyba bym tak zrobił. To już wszystko? Wszystko. O, tam sadzonka jest. Halo. Halo, halo, sadzonka. To tu postawimy. Tylko kurde, gdzie by sobie ten domek zrobić?
Czy robisz tam, gdzie teraz mamy jakby rozłożone itemy, czy gdzieś obok?
No w sensie, no tu jest najlepszy teren, ale chyba bym sobie gdzieś tutaj obok gdzieś poszedł troszeczkę. Może.
Okej.
W sensie, no na pewno trzeba będzie wyrównać troszeczkę ten teren pod dom. To na pewno. Ale kurde, kurde, nie wiem. A może bym sobie zajął jako pierwszy tutaj miejsce? W sumie. No, a ty sobie jakoś pora. Chociaż, kurde.
Znalazłem chyba jakąś rudę do tego moda. Jak on się nazywał?
Create.
O właśnie.
No to wykop, bo to się potem może przydać. Bardzo możliwe, że cynk znalazłeś.
No dobra. No chyba tak.
Kurde, widzowie, gdzie by sobie tu dom postawić? Bo w sumie ten korytarz może być nawet całkiem długi, nie?
Oj, będzie długi.
Dobra, idę się z zombiakami klepać. Buu, buu, buu. Buu, buu, buu. Buu.
Do cynku, tak.
Kurczę, ty, a może tu bym se zrobił? Czy nie, no w sumie jak tu już, to mogę tu zrobić. Dobra, to ja robię ten dom tutaj, gdzie mamy teraz obóz.
Okej.
Ty sobie gdzieś miejsce znajdziesz.
No, jakoś sobie poradzę.
A tu się coś... O właśnie, tu się poprzepalały te... A ja sobie w sumie klatę zrobię do zbrojki.
No i mamy to, widzowie. Dobra, to jakby ten dom zbudować, kurde. Se wezmę drewno na pewno na początku. Podmienię se sikierkę. No i widzowie, jakby to zacząć? Gdzie by tu miało być wejście? Może tu gdzieś wejście. To zróbmy tak. Tak. Tu mamy na 4. I to bym na razie tak zostawił. Czy... Ej, szkielet ma chłopie plecak.
Co?
I to złoty. Ej, Jezus Maria się... Kurde. Był.
Jak to możliwe?
No możliwe to jest, no możliwe, nie?
Nawet szczerze mówiąc nie wiedziałem, że jest taka opcja.
Kurde, mogłeś se łóżko tam zabrać, chłopie. No ale dobra.
Poradzisz sobie.
To zróbmy może tak.
O, a ja znalazłem chyba jakiegoś konkretnego cave'a. O, jak się tam dostanę?
Ło. Co ja liczyć nie umiem. Czekaj, ja sobie zrobię łopatę. Bo tu trzeba delikatnie teren podrównać. Ile to ma użyć? No, jeszcze nie wiadomo. Ale dobra, ujdzie. No i co, widzowie? Ciekawe, w którym odcinku skończę ten dom. Człowieku!
Złoto.
Dwa endermany, jeden szkielet, tu szkielet następny. Człowieku, ile tych mobów tu? Masakra. Raz, dwa, trzy, cztery, pół. I dobra, ja bym tu już skręcił, czyli zrobił raz, dwa, trzy, cztery. Nie no, szkielet, możesz do mnie nie naparzać.
Ty w miarę pamiętasz, do czego ten cynk jest potrzebny?
Jezus. Tak, tak. W sumie to cynk to jest podstawowy materiał tego moda.
Dobra. No to trochę to będę go kopał.
No. Jezus, człowieku, no ile tych mobów tu jest? Jesus. Człowieku. Czego ty żeś sobie nie za...
Dobra, widzę.
No, człowieku, 4 creepery w jednym miejscu.
O!
Ty serio zginąłeś? Dobra, to teraz idź spać, jak się da.
No ogólnie ciekawa historia. Nie. Ogólnie patrzyłem sobie na jaskinię, nie?
Nie no, człowieku, atakują mnie i nie mogę spać, no. Co za gówno. Człowieku, ile ich tu jest? Te szkielety najgorsze.
Dobra, trzeba stać do walki.
Dobra, mam strzały. O, dobra, szkielet naparza tego zombiaka. Dobra, szybko, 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 proszę, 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 proszę. Jezus, co? I chłopie, ile ich tu było?
No ogólnie ciekawa historia, nie?
Masakra.
Bo patrzyłem sobie na cave'a i dostałem kopniaka w dupę i spadłem na dół.
Bo jesteś łeb, no i tyle w temacie, no.
No, więc trochę słabo. Ale czekaj, może tam moje itemy będą, jak tam wrócę, nie?
No masz oznaczone, że śmierć tam raz, dwa, trzy, cztery. Masz oznaczone na mapie śmierć.
No jest, faktycznie. No, widzę ją faktycznie. Dobra, no to ja tam idę, nie?
Więc powinieneś tam dotrzeć jakoś. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Śmieszna sytuacja.
No, powiem ci mega. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tu niszczę te rzeczy nasze. Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Wait, what? Raz, dwa. Aha, tu na trzy tylko zrobiłem, dobra, nieważne. Dobra, i raz, dwa, trzy, cztery, dobra. To ja już zarys domku mam mniej więcej.
Pytanie, czy ja pamiętam, gdzie było wejście, nie?
No, mówiłem, żebyś se oznaczył.
Ja nie wiem, jak to się robi.
No przecież tłumaczyłem ci.
Dobra, ale mam. Dobra, już znalazłem.
To oznacz od razu.
Ale no.
No i dobra, widzowie, podstawę już mamy jakąś.
Waypoints. Wpisuję. Cave. I co, enter?
No, coś tam masz, tam zatwierdź masz na dole przycisk. Co wie, no nie potrafi waypointa, no create waypoint ma napisane i zatwierdź potem, no. Dramat. Dramat z tym chłopem. Ile tu tych rzeczy jest? Dobra. To niszczymy skrzynię. Gdzież ta skrzynia? Czy na serio?
Dobra, to tu postawimy na razie. To, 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 to i to, i to, i to, i to, i to, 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 to.
Kurde, o tym nie pomyślałem.
A ty, przepraszam bardzo, ty kiedyś w ogóle myślałeś? Na przykład?
Powiem ci.
Uuu, ale cię zaraz zaorałem, nie? No, boli, boli, nie? <laughs> Dobra, widzowie, to tak, tu będzie wejście, nie? Tu będzie wejście, tam będą schody do góry. Na drugie piętro. O, jeszcze trzeba iść ten, po piasek. Tylko troszeczkę lipa, bo tu nigdzie, się no nigdzie, no tam troszeczkę dalej jest dopiero jakaś ta plaża. Dobra.
Dobra, widzę expa, nie?
Hopa.
Ale nie widzę itemów.
Nie zniknęły raczej.
Jakieś.
Raczej.
No, raczej.
<clears throat> Dobra, widzowie, to zmieniamy w takim razie na dom. Domek. O! No i zmienimy na złoty. Zatwierdź. Domek. Ha, no i łatwo. Dobra, to teraz tak. Kurczę pieczone. Trzeba zrobić zarys schodów. To tutaj będzie zarys, bo tu będą tak. To raz, dwa, trzy. Tu damy prosto i tam do góry, dobra. Czy coś tu jeszcze na dole potrzebne jest?
Na dół nie mam jak.
Co?
O, mineshaft. Nie, nie zajdę tu na dół, nie? Potrzebuję wody, nie? O, lipcia.
No to se wykop jakoś, chłopie, no poradzisz sobie przecież, nie?
Ta.
Dobra, ujdzie. Hop, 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 hop. I... O.
Hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. No i widzowie, dom zaraz będzie skończony. Hop, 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 hop.
Budujesz, że on zaraz będzie skończony.
Co?
Jak ty ten dom budujesz, jak on zaraz będzie skończony?
No właśnie powiem ci, może widzowie, nie warto się tym chwalić, ale na razie to on wygląda najładniej, najładniejsza postawa, jaką kiedykolwiek zrobiłem. No i dobra, no i widzowie, no i zobaczcie, podstawę już mamy. Jakąś, taką nawet. No i drugie piętro, kurde, może by tam tylko jakby zrobić. Ale w sumie co by było na drugim piętrze? Magazyn lepiej zrobić. No zobaczymy jeszcze. Dobra, to czekaj.
Chłopie, nie ma tych itemów, nie? Zniknęły już.
No to łeb jesteś i tyle, no.
Kurde.
Tyle w temacie.
A to ile mija czasu?
Stary, nie wiem. A może one tam leżą, tylko ty jesteś ślepy i ich nie widzisz.
No nie ma ich tu.
O tym pomyślałeś?
Dobra, i tak zginie.
Dobra, dobra, to ja tam posadziłem bambusy, widzowie. Nie no, chłopie, no łeb jesteś i tyle.
No chłopie, no popelina, nie?
Ej, gdzie ty się odrodziłeś?
Kurde, dostaję, kurde. Ja?
No.
Niedaleko, bo nie jesteśmy daleko od spawna.
A, no niby tak, w sumie to tak. No się tu zaspełniliśmy gdzieś. O, widzę cię!
Ja już widzę twoją zacną strukturę.
No i dobrze, no. To tam gdzieś, no. To se tam lecisz. To czekaj, to tu łóżko jest to drugie? Dobra. To masz tu to masz, o, ażem to postawił. To masz łóżko. Się odwróć, jak coś. No i dobra. To ja bym w sumie na razie... Może byśmy przepalili trochę tego, tych mięs i tak dalej.
Do drewna?
Co?
Czekaj, bo ja muszę sobie wszystkie itemy jakby zrobić znowu.
A plus jest taki, że przynajmniej wiem już, gdzie jest dobry cave.
No, powiem ci plusów tyle. A znalazłeś chociaż to złoto?
No jakby no jest tam, nie, ale
Tu będą trzy. Dobra, dobra. A to jak tu będą schody, to tu już zabudujemy tą ścianę w sumie. To będzie raz, dwa, trzy. Tu, tu. Albo tu, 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 tu. Tu zrobimy platformę. Kurde, zobaczymy jeszcze, widzowie. To ja... Czy tu powinny pochodnie? Tu są gdzieś? Nie ma. A nie, tu są pochodnie, przecież dookoła. No i bambusy już rosną. Pięknie. Tu się... O Jezus, już tyle poszło tego? Lipa. To ja idę po drewno więcej. To gdzieś ty polas?
tam teraz jakby kopię kamień, nie?
A, widzę, no. To weź, wracaj i chodźcie, prześpimy.
Dobra. Jak tam w ogóle z czasem? Ile już mamy odcinka?
No, w sumie, po co takie rzeczy gadasz, Marcelek? Chodź tu, wracaj, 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 szybko, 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 zanim zombiaki się pojawią. Szybko, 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 Marcel, szybko, szybko! Szybko, szybko! Człowieku, jak w wojsku, raz, raz, raz. Dobra, widzowie, tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Pa, pa! Ra.